Jestem ziomek, rybak Romek, wszystkich wkurza, że mam domek 600 metrów plus garaże, że nad swoim basenem się smażę. Cześć, tu wasz Romek Rybak. <laughs> Taki jesienny efekt specjalny na początek. Słuchajcie, no troszeczkę się nie widzieliśmy, no ale się przyznam, bo to żaden wstyd, że i mnie trafiła ta zaraza, co teraz wszyscy jej się obawiają na jesień. Okazało się, że najbogatszych to też nie mija, a naprawdę byłem bardzo ostrożny, nie? Uważałem, gdzie chodzę, unikałem dużych skupień ludzkich, do roboty zawsze brałem maseczkę albo tam kominiarkę, a jednak i mnie trafiła ta zaraza. Pewnie wiecie, o czym mówię. Ten jesienny smuteczek, nie? To też mnie dotkło. No, myślałem, że takie otępienie to dotyczy tylko tępaków, ale no niestety ja czuję taką ogólną empatię, no bo brak słońca, no i wszędzie te liście, nie? Nawet w domu od żony liścia dostałem. Żony jesienny liść, <laughs> wszystko mi podpowiedział, nie? Znaczy podpowiedział mi jedno, że zapomniałem o jej urodzinach. No teraz już będę zawsze pamiętał tą datę, nie? Że to jest urodziny jej tak między wrześniem a jakoś grudniem są, nie? A i tutaj od razu mi się przypomniał mojej świetnej pamięci ojciec, nie? Świetnej pamięci, bo miał zawsze świetną pamięć i pamiętał o urodzinach swojej żony, nie? Zawsze, zawsze. I ja nawet zawsze wiedziałem, jaki to jest dzień, bo w ten dzień rano przychodził do mnie do pokoju i mówił mi tak: Romek, nie? Bo jak byłem mały, to ja też miałem Romek na imię, nie? I mówił tak: Romek, kuźwa, ja wiedziałem, o co chodzi, nie? Że w ten dzień mama będzie starsza o jeden rok, znowu będzie rzucała mięsem, a mój ojciec nie lubił mięsa, nie? Ale mój tato miał zawsze świetny sposób na te humory mojej mamy. Po prostu na parę dni wychodził z domu, nie? Do roboty. Bardzo łebski facet. W ogóle mój ojciec to był taki w Polsce chyba pierwszy drogowy biznesmen, no bo on sobie sprowadził z zachodu takie specjalistyczne auto francuskie, laweta. No i zaczął ściągać auta, nie? Tam z parkingów, z garaży, z posesji, gdzie tam kto zostawił. No i pracował nad rozwojem firmy dzień w dzień, nie? To <laughs> można by powiedzieć, to był taki rozwój w biały dzień, nie? Także mój tato i jego laweta To była w Polsce chyba taka pierwsza przemoc drogowa, nie? No sporo pracował i no ja tak się czasami pytałem, mamo, bo żona mojego taty to była też moja mama, nie? Taka dwufunkcyjność w domu, nie? Mamo, a czemu tato tak często pracuje, nie? A mama traktowała mnie jak ptaszka, ptaszynę swoją. Zawsze mi odpowiedziała, Romek, stul dziób, nie? <laughs> Tak się ze mną przekorzała, nie? W każdym razie wiem, że mój tato chciał dobrze, nie? Dobrze zarobić. I odczułem to w dniu moich 10. urodzin, kiedy dostałem swoją wymarzoną zabawkę BMW Cabrio serii 8. No cieszyłem się jak dziecko, chociaż no, auto miało już rok i tam 15 tysięcy przebiegu, ale się okazuje, że jak jest człowiek młody, to cieszy się nawet z gównianego prezentu, nie? Także no, mój tato to był mój pierwszy nauczyciel życia. Niestety nie za często bywał na lekcjach. W każdym razie to był człowiek, mogę powiedzieć, że pełen sprzeciwieństw, nie? Bo był bardzo niski, a miał o sobie bardzo wysokie mniemanie. No, miał suchą cerę, a lubił się <laughs> napić. Nie dbał o wagę, zawsze ważył słowa. No i wszędzie jeździł samochodem, a zawsze wiedział, o co biega, nie? Także no sporo się od niego nauczyłem. W każdym razie w ten dzień, dzień 10. moich urodzin, zrozumiałem coś ważnego, nie? Nie pamiętam, co to było, bo to było dawno, ja byłem mały, ale to na pewno było coś ważnego. No i tak jakoś to mi utkwiło w pamięci, że to zapamiętałem i się nauczyłem czegoś i zrozumiałem, nie? No i tato mi przekazał swój interes, znaczy, <laughs> że biznes, nie? <laughs> Nie interes, bo interes, wiadomo, zawsze miałem swój. No ja rozszerzyłem mocno PKD, teraz otwieram sklepy, otwieram banki, zajmuję się działem ochrony, działami sztuki, działa mi to dobrze, nie? No cieszę się ludzkim zaufaniem, ludzie powierzają mi swoje pieniądze, samochody, biżuterię. Generalnie jest dobrze w tym biznesie. I teraz, kiedy wszystkim naokoło jest bardzo ciężko, myślę, że ucieszę was, jak wam powiem, że u mnie jest świetnie, nie? Nigdy lepiej. To znaczy teraz lepiej, nie nigdy, że nigdy to się nie wydarzyło, bo teraz się wydarza, a nigdy nie No wiecie, o co chodzi, nadążacie za moim tłokiem myślenia. W każdym razie naprawdę jest doskonale, nie? Ale kiedyś usłyszałem, że fajnie jest nie gromadzić bogactwo, ale się nim dzielić, nie? To powiedział jakiś wielki człowiek, prawdopodobnie koszykarz albo jakiś tam siatkówkarz. W każdym razie mój ojciec też to przewidział. Jak byłem mały, to mi, jak szedł tam do pracy, czy szedł do więzienia, zawsze mi mówił: Romek, bądź dzielny, nie? I ja teraz rozumiem, bądź dzielny, dziel się, nie? I słuchajcie, to jest właśnie ten moment, że moją kasą, moim bogactwem podzielę się z wami. Bo naprawdę no mam <laughs> siana jak zboża. <laughs> Ja mogę już leżeć całe życie, a na wszystko mi będzie stać, a niektórzy będą stać całe życie, a zawsze będą finansowo leżeć, nie? Jeżeli <laughs> się mówi, że ktoś ma kasy jak lodu, no to ja mam po prostu biegun, nie? Nawet dwa bieguny. Jestem takim <laughs> koniem na biegunach, nie? <laughs> Taki niechciany żart mi wyszedł, nie? W każdym razie naprawdę mam strasznie dużo kasy. Także no cieszę się, że się z wami tym podzieliłem, nie?